Szczęść Boże, ksiądz Ryszard Halwa. Państwa moim gościem jest pan doktor Bogusław Rogalski, prezes Zjednoczenia Chrześcijańskich Rodzin, ekspert do spraw międzynarodowych w Parlamencie Europejskim. Szczęść Boże, witamy panie prezesie.
Szczęść Boże, witam.
Panie prezesie, chciałbym, żebyśmy dzisiaj porozmawiali między innymi o finansowaniu partii politycznych no, z budżetu państwa, czyli praktycznie z moich podatków między innymi. Czy to jest dobre, czy nie? Bo ostatnio wiemy, że zakwestionowano no, rozliczenia PiSu i tak dalej. Teraz jakieś tam ofiary zbierają. No właśnie, niech pan się wypowie na ten temat.
Finansowanie partii politycznych z budżetu, z budżetu państwa szkodzi demokracji. Otóż nie ma gorszego systemu, nawet nieprzejrzystego systemu, słabo przejrzystego politycznego, w którym partie polityczne są finansowane z budżetu państwa w sposób nietransparentny, jeśli chodzi o przydzielanie proporcjonalne środków partiom politycznym. Dlaczego? Ponieważ wyklucza się z tego procesu partie, które de facto nie zasiadają w Sejmie lub nie przekroczyły trzech procent w ostatnich wyborach sejmowych. Czyli to doprowadza do jednej zasadniczej rzeczy – oligarchizacji życia politycznego w Polsce. To znaczy tworzą się korporacje partyjne, tak można powiedzieć, potężne, wręcz firmy jak holdingi, które obracają setkami milionów złotych, bo przecież wiemy, o jakich kwotach rozmawiamy, jeśli chodzi o finansowanie z budżetu państwa partii politycznych. Mamy do tego jeszcze dodatkowo zwrot za kampanię wyborczą, które, które otrzymują również partie polityczne zasiadające w parlamencie. I to wszystko odbywa się z kieszeni każdego podatnika. Czyli partie zasiadające w parlamencie są także finansowane z podatków tych osób, które nigdy na te partie nie zagłosowałyby i nigdy nie oddałyby głosu. Natomiast cała ta sytuacja sprawia, że partie przestają pełnić klasyczną funkcję opisywaną przez politologów. Bo czym są partie polityczne? Są stronnictwami, które skupiają osoby o podobnych poglądach w celu realizacji ich programów na forum publicznym, politycznym, parlamentarnym.
Więc jeśli mamy z jednej strony potężne korporacje, tak jak dzisiaj w Polsce Platforma Obywatelska, Prawo i Sprawiedliwość, czy nawet Lewica, czy P S L, które otrzymują potężne dofinansowanie z budżetu państwa, a po drugiej stronie mamy na przykład nowe siły polityczne, które chcą realizować program polityczny, choćby my, partia pozaparlamentarna, Zjednoczenie Chrześcijańskich Rodzin, chcemy bronić chrześcijańskiej wizji Polski, Europy, wartości chrześcijańskich i my nie mamy szans na zaistnienie ze względu na dysproporcję finansową w reklamowaniu się w mediach. To następna kwestia, czyli pozwalanie na reklamowanie się w mediach publicznych za potężne miliony. Co to sprawia? Że cała przestrzeń reklamowa, publiczna jest zdominowana tylko przez te partie polityczne, które mają dofinansowanie z budżetu państwa. Jak należałoby temu zapobiec, aby tak się nie działo? No, moim zdaniem sprawa jest bardzo prosta. Można zastosować na przykład e, wariant litewski.
A no właśnie, bo tam jest, mogą głosować na partie i również te okręgi jednomandatowe. Tak było w przypadku ostatnich wyborów. Wiemy, że Litwini sfałszowali wybory, ale z tych jednomandatowych ile tam troje posłów było, czy dwoje?
Te, troje posłów polskich zostało wybranych w ostatnich wyborach.
Tak.
Za chwilę będziemy mieli kolejne wybory na Litwie. Życzymy Polakom na Wileńszczyźnie zwycięstwa i tego, żeby umoc-, i umocnili swoją pozycję, aby mieli klub ponownie w Sejmasie, bo to pomoże i Polakom na Wileńszczyźnie, i Polsce również, i relacjom polsko-litewskim.
Tak. No i wierzę, że będzie zwycięstwo. Tak. No właśnie, ale proszę powiedzieć, jak wygląda tam...
Natomiast wracając do...
E...
Właśnie, więc mi bardzo podoba się ten system, ponieważ jest to system mieszany, w którym połowa parlamentu wybierana jest w okręgach jednomandatowych i to daje szansę na przykład ugrupowaniom mniejszym do wprowadzenia swoich polityków i reprezentantów do parlamentu, a druga połowa wybierana jest z listy krajowej, czyli partie polityczne wystawiają jedną listę krajową swoich kandydatów i wówczas połowa parlamentu pochodzi z tego akurat wyboru. Ale tam ciekawe jest finansowanie partii politycznych między innymi. Otóż odbywa się to także na zasadzie odpisu podatkowego obywateli. I to powinniśmy wprowadzić w Polsce. Zlikwidować finansowanie partii politycznych z budżetu państwa po to, żeby nie budować partii oligarchicznych, potężnych firm, które de facto nie są już partiami politycznymi, tylko przedsiębiorstwami, bo tak można powiedzieć, przedsiębiorstwami politycznymi. I jeszcze dodatkowo, mówię to oczywiście z uśmiechem, stają się spółką z ograniczoną odpowiedzialnością, bo de facto partie prawie za nic nie odpowiadają, można tak powiedzieć, a obracają pieniędzmi podatników. I w Polsce powinniśmy także wprowadzić odpis podatkowy, dobrowolny odpis podatkowy, jeden procent na partie polityczne. Wówczas każdy wyborca, który utożsamia się z jakąś partią, czy parlamentarną, czy pozaparlamentarną, miałby okazję przekazać jeden procent swojego podatku na to ugrupowanie.
Ponieważ to byłby odpis podatkowy, a zatem nie byłyby te pieniądze bezpośrednio wyjmowane z kieszeni podatnika, czyli przysłowiowego Kowalskiego, ale one byłyby przekazywane przez Urząd Skarbowy czy Ministerstwo Finansów partiom politycznym za konkretnym wskazaniem, czy na konkretne wskazanie obywatela. System bardzo prosty, bardzo przejrzysty i przede wszystkim likwidujący budowę wielkich korporacji partyjnych, czyli system, który dzisiaj mamy w naszym kraju. To dlatego tak ciężko jest przebić się mniejszym ugrupowaniom u nas w Polsce, to dlatego wszystko zmierza do budowania systemu dwupartyjnego, który jest szkodliwy dla demokracji. Bo system wielopartyjny daje gwarancję tego, że w państwach demokratycznych nie dochodzi do rządów przede wszystkim dyktatorskich. Nie dochodzi do uzurpowania sobie władzy przez największe ugrupowania polityczne i, co istotne, nie ma wówczas wodzów partyjnych, bo w takim systemie mieszanym, o którym mówiłem, i jeszcze dodatkowo, gdyby ten system był finansowany z odpisu podatkowego, wówczas każdy poseł ma podmiotowość w swoim ugrupowaniu. Dzisiaj to wodzowie partyjni namaszczają kandydatów na posłów czy senatorów, a ci, nieważne czy pochodzą z okręgu, na którego się, w którym się głosuje na niego, są lojalni przede wszystkim nie wobec wyborcy, ale są lojalni wobec wodza partyjnego, tak? W Platformie Donalda Tuska, w Prawie i Sprawiedliwości Jarosława Kaczyńskiego, w P S L na przykład Kosiniaka-Kamysza.
Kosiniak.
A więc ten chory system finansowania partii politycznych w Polsce należy zakończyć, jeśli chcemy mieć demokrację zdrową i żeby go dopełnić i uzdrowić, należy wprowadzić system mieszany, który sprawiłby, że to obywatele poprzez swoich prawdziwych reprezentantów w danym okręgu mieliby realny wpływ na to, co się w naszym kraju dzieje.
I przez to, że są te dwie siły polityczne największe, czyli PiS i P O, to łamane są często kręgosłupy ludzi, sumienia. Dlatego, bo oni muszą tak głosować, jak lider powie, jak nie, to nie dają ich na listach. A jeżeli byłyby okręgi jednomandatowe, wtedy ludzie bez odpisów podatkowych wpłacali i ten człowiek, podmiot, który byłby podmiotem, on by głosował zgodnie ze swoim sumieniem. I dlatego to, co pan prezes mówi, ma to wielki sens. I dlatego apel jest do wszystkich ludzi, żeby robili naciski na polityków, żeby taki był system jak w na, na Litwie, czyli e, głosowanie na partię i również ten system jednomandatowy, tak, e,
Plus zmiana finansowania partii politycznych.
plus zmiana finansowania partii politycznej. Drodzy Państwo, jest to bardzo ważne. E, chcemy, żeby była w Polsce demokracja, żeby ludzie poznawali chociażby e, takich polityków jak Bogusław Rogalski, który był i w parlamencie polskim, i w parlamencie europejskim, jest doradcą frakcji konserwatywnej w Unii Europejskiej. No ale jakby był w wielkich telewizjach, to na pewno wtedy ludzie by zagłosowali, bo poznaliby program, jaki jest. Program typowo dla Polski. Tak ważny.
Ma, małe sprostowanie. W parlamencie polskim jeszcze nie byłem, w europejskim europosłem tak, ale mam nadzieję, że w ko- po kolei europosłem byłem.
Ale jak z Ligi Rodzin pan nie był a europosłem, tak.
Natomiast mam nadzieję, że w polskim parlamencie Zjednoczenie Chrześcijańskich Rodzin zasiądzie i będziemy mogli wreszcie skutecznie bronić wartości chrześcijańskich i praw osób wierzących, które dzisiaj w Polsce są łamane.
Czyli, drodzy Państwo, e, mamy na kogo głosować, e, mamy e, potrzebę, żeby wspierać tutaj Zjednoczenie Chrześcijańskich Rodzin, e, która jest dla mnie najlepszą formacją, e, bo nie ma żadnych złych układów i często Zjednoczenie Chrześcijańskich Rodzin jest najbardziej czołgane w sprawozdaniach. Zazwyczaj was losują do sprawozdań.
Do regularnych, corocznych sprawozdań przez P K W, a nie, sprawozdań kontroli przez P K W, bo sprawozdanie składają wszystkie partie.
Sprawozdań, tak.
Dodatkowo jeszcze co roku G U S nas przeczołguje, można powiedzieć, pisząc maile, że jesteśmy akurat wylosowani do szczegółowych sprawdzeń. Ale mnie to nie dziwi, bo partie polityczne, które odwołują się do wartości chrześcijańskich, narodowych, patriotycznych, no dzisiaj w Polsce nie mają łatwo.
Czyli gdzie można was znaleźć, bo zamiast finansować chociażby taką partię jak Prawo i Sprawiedliwość, to nie znaczy, że moja jest jakaś zła ocena, ale przecież oni dostają dofinansowanie z tego, z pieniędzy podatników. No to proszę finansować tutaj Zjednoczenie Chrześcijańskich Rodzin, żeby mogło się wybić, żeby ta partia mogła reprezentować każdego obywatela.
Znajdą nas Państwo informacje o nas na Facebooku, na stronach internetowych. Wystarczy tylko tam zajrzeć, kliknąć i będziecie mieli Państwo całą pełną informację. Natomiast zmiana jeszcze raz tego systemu politycznego w Polsce, finansowania i również wyborczego jest konieczna, jeśli chcemy skończyć z tą prymitywną wojną polsko-polską i z tą prymitywną wojną pomiędzy jednym obozem Platformy Obywatelskiej i drugim obozem Prawa i Sprawiedliwości. Tylko system wielopartyjny, oparty o podmiotowość posłów może zapewnić nam Normalne funkcjonowanie państwa. A tego dzisiaj potrzebujemy w świecie no, bardzo groźnym, gdzie toczy się za naszymi granicami wojna. My potrzebujemy silnego państwa, a silne państwo można zbudować tylko w jeden sposób, gdy są silne ugrupowania polityczne, którym zależy na rozwoju, dobru obywateli i na sile właśnie tego państwa. Dzisiaj te wojenki, czyli zabieranie dofinansowania przez Platformę PiSowi, za chwilę PiS będzie zabierał być może dofinansowanie Platformie, one tylko i wyłącznie niszczą strukturę społeczną państwa polskiego, nie budują niczego pozytywnego na przyszłość. Stąd chcielibyśmy być w polskim parlamencie, Sejmie w przyszłej kadencji i dobrze byłoby, żeby posłów o, nasz, o poglądach takich jak nasze, Zjednoczenia Chrześcijańskich Rodzin, było jak najwięcej. Wówczas zmienilibyśmy ten niewydolny, chory system, który niszczy polską demokrację.
Dziękuję bardzo. Moim Państwa gościem był pan doktor Bogusław Rogalski, prezes Zjednoczenia Chrześcijańskich Rodzin, ekspert do spraw międzynarodowych w Parlamencie Europejskim. Szczęść Boże, panie prezesie.
Szczęść Boże, dziękuję bardzo.